Bardzo pozytywna inicjatywa, dla nas fajna zabawa, odskocznia od codzienności, od ciężkich treningów, a przy tym jeszcze mogliśmy pomóc choremu chłopakowi, dlatego no, super, super impreza.
Wśród Was są zawodnicy, którzy lubią grać siatkówkę. Jak to wygląda?
No tak, podobno Adrian Szady próbował swoich sił w siatkówce plażowej i to było widać, że Adrian i Rafał Stróżka byli wyróżniającymi się postaciami w naszej drużynie.
Wojtek, przed chwileczką zakończył się kolejny etap całej dzisiejszej imprezy, czyli mecz piłkarski. No i wypadliście na tle Radomiaka bardzo dobrze.
To bardzo się cieszę. Trochę mi trudno złapać oddech, bo w takim tempie już dawno nie biegałem. Wprawdzie graliśmy z przewagą jednego zawodnika, ale to niewielka to była przeszkoda dla chłopaków z Radomiaka. Bardzo sprawnie operowali piłką, przez co naprawdę sporo pobiegaliśmy.
Powiedz, jak wypadli piłkarze w meczu siatkarskim? Czy ktoś z nich mógłby się przydać waszemu zespołowi?
Zaskakująco dobrze, no, siatkówka jest dosyć trudnym technicznie sportem. Sam się zastanawiałem, jak chłopaki, którzy na co dzień nie obcują z siatką, z piłką, Mikasą, jak sobie dadzą radę i naprawdę fajnie, fajnie odbijali. No, nie wiem, czy byliby nam w stanie pomóc, ale naprawdę dobrze sobie dali radę.
Panie prezesie, jak ocenia pan dzisiejszą imprezę?
Niezwykle pozytywnie, a potwierdzenie, utwierdza mnie w tym frekwencja, jaka jest na hali, bo mieliśmy drobne obawy, czy po prostu czy ludzie kupią ten pomysł, a okazuje się, że pomysł jest znakomity.
Panie prezesie, tak się zastanawiam, że czy po tym dzisiejszym ostatnim meczu piłkarskim ktoś z zawodników czarnych nie powinien dołączyć do Radomiaka, bo zaprezentowali się bardzo dobrze.
Na szczęście ja nie muszę się tym głowić, proszę pytać trenera Liczkę o to.
Ja się cieszę, że hala Mosiru jest wypełniona, że ludzie przyszli zobaczyć sport, ale przede wszystkim zaangażować się w akcję charytatywną. To jest piękne, że w tych trudnych czasach ludzie chcą uczestniczyć w takich imprezach.
Panie prezesie, tak się zastanawiam, czy po tym meczu siatkarskim, który widzieliśmy, ktoś z zawodników Radomiaka pana zdaniem ma przyszłość w siatkówce, czy raczej jednak mimo wszystko powinni się skupić na futbolu?
Znaczy przyszłość na pewno mają, ale myślę, że są na tak dobrej drodze, żeby grać najpierw w pierwszej lidze, a później w ekstraklasie, że trzymając kciuki, niech zostaną lepiej przy piłce nożnej.
A siatkarze bardzo dobrze sobie radzą, zarówno i w siatkówce, i w piłce nożnej.
No tak, no siatkówka jest trudnym sportem. Siatkówka wymaga milionów powtórzeń i to jest bardzo techniczny sport. Dlatego szacunek pełen dla piłkarzy Radomiaka, że tak dobrze sobie radzili. Natomiast piłkę nożną grają wszyscy. Chłopaki, wiem, że zdarza im się też w momentach, kiedy jest trochę czasu przed odnową biologiczną, grają w piłkę.
Kogo możemy dzisiaj zobaczyć na parkiecie?
Wśród siatkarzy są to pod wodzą Andrzeja Skorupy, na nim się najbardziej skupił, bo przypomnę, że on miał propozycję swego czasu oczywiście gry w Radomiaku, kiedy ten awansował do pierwszej ligi, że Andrzej Skorupa skomponował zespół, mieszankę młodości ze starszymi i myślę, że Radomiak nie będzie miał tak łatwo.
No i też mecz odbojów komentują weterani, czy między innymi trener Andrzej Sereja, który się tutaj dzisiaj pojawił.
Tak, to jest inicjatywa naszych przyjaciół z Radomiaka Radom. To oni zorganizowali przyjazd tak znamienitych gości i myślę, że jest o czym mówić. Myślę, że Radom o takiej imprezie nie zapomni i mam nadzieję, że będą kolejne.
Zawsze takie spotkania są bardzo fajne, bo na co dzień nie mamy okazji się w takim gronie spotkać, więc te takie mecze charytatywne czy turnieje, jak chociażby najbliższy w sobotę Memoriał Sławka Rudki, gdzie spotkamy się znowu z kolegami. Jest to czas na to, żeby powspominać stare czasy, a i odnowić stare znajomości, bo często jest tak, że koledzy przyjeżdżają z innych miast i to jest tak naprawdę okazja do tego, żeby się spotkać.
Ale mecz odbojów jednak dla czarnych, którzy wygrali 4-1.
No tak, myślę, że to potraktowaliśmy to zupełnie jako zabawę, aczkolwiek emocji nie brakowało i pod koniec na pewno gdzieś tam ta żyłka sportowca się odezwała, żeby jednak dogonić. No niestety dzisiaj czarni pokazali, że są troszkę w lepszej kondycji niż my.